Ale no ci mówię, że u nas jest o tyle problem, że to nie jest aż tak gorąco, bo jest 25 stopni, ale jest zupa w powietrzu jest. Wiesz, to jest tak duszno, jakbyś normalnie, nie wiem, mógł nożem kroić, nie? Ale zaprosić już możesz. Czy jeszcze nie? Jak wyścig w ogóle? Tata.
Nudne. Nudne.
Nudny? Kto wygrał? Norris?
Tak.
Piastri wyprzedził tam Leclerca, czy Leclerc drugi przyjechał?
Nie, Piastri drugi.
Mhm. Ale McLareny zrobiły bestie, co? Samochód, ja pierdolę. Piłem kurwa trzy.
To mój to? Finansowo?
No 6 stów w plecy jest.
Wiesz? <laughs>
Tak?
No, Raptus.
Jak ja mam go bić?
Kogo ty bijesz? Co?
Rycerza Tygla. Jak ja mam go bić, będąc solo?
Ale jak? Dlaczego? Czemu ty grasz solo? Co? Czemu grasz solo?
No bez szans, no to co? A czemu nie?
No. Teraz będziemy musieli pójść na... Ojejku, jak to powiedzieć? Na jakiegokolwiek bossa oprócz Libry. Zamknąć ją. Ja już wszystko musiałem od nowa odpalać, a teraz? O, pranie się zrobiło. A teraz biorę kluczyki i idę, a konsola włączona, nie? <laughs> O! Dobra.
No nie fair to było.
Idę, czekranko. Co było?
Teraz właśnie mnie oszukał.
Zadzwonię do Łukasza, czy wbija. Za 10 minut, 15. Tak? Ty skończysz za 15 minut?
Przecież ja go nie mogę trafić.
Co to?
O, i właśnie zginąłem.
Grasz? To słuchaj, 15 minut. Hmm? Dobra, to za 15 minut biję. Hej.
Żaden mój atak go nie trafia. Kumasz to? Żaden, wszystkie ataki moje są tak, jakbym wykonał je już po czasie, nie? No sunuj się, Mendo.
Jezu, jak on lata. A za każdym razem jak się zatrzymuje, to jest poza moim zasięgiem, nie? I to jest najbardziej wkurzające, bo on lata tak, że mnie uderza, ale jak się...
No jak.
Zdychaj, mendo. Gdzie mój łoś? Kurde, odtegował się. Łosiu, no chodź. Dobra, później cię zabiję.
No nie wiem, szkoda mi trochę czasu na tego łosia. On mnie zabije najprawdopodobniej na mojej startowej broni. No nie, ja go zabiję.
Ty przestaniesz atakować?
Dobra, co tam krzyczysz? Żyjesz? <laughs> Umarłeś? Ile ci tam zejdzie, tata, jeszcze?
Już niedługo.
No dobra.
Ty, tata, wy ogólnie musicie bardziej współgrać ze mną jako Guardian, tak zauważyłem. Jeżeli ja mówię, że robię ulta i wy się wbijacie w moją aurę i bijecie bossa, to nie może być tak, że nikogo przy mnie nie ma, bo ja marnuję ulta. Jeżeli ja mówię, że daję wam na 5 sekund nieśmiertelność, to wy po prostu zamieniacie się w bezmózgie gobliny. Rozumiesz?
Może byś tak zionął, Nygu. Nie teraz, nie teraz. No i chyba zmieniłem swe zdanie co do solowania Gargulsa.
<laughs>
Hello?
No zestunuj się, Mendo.
Wysolowałem gargulca. Dwa kumple czarnej kingi.
Nice.
Kostur mi dał i pochodnie. Super, naprawdę. Nie, dwa kostury.
Na jaką postacią?
Wilczany.
Gdzie?
A ja pokonałem Revenantkę Guardianem. Słyszysz?
Gdzie? Jaką?
No ja odblokowywałem ją dopiero.
Co? Nie masz odblokowanej Revenant?
No. Nie, bo nią nie gram, więc nie była mi potrzebna. A że robię wszystkie...
What the fuck is wrong with you?
A że robię wszystkie osiągnięcia, to była mi potrzebna teraz! I ją Guardianem zaciukałem.
To jest coś, co ludzie robią po pierwszym bossie. You did it after the last one.
Exactly.
You dumb motherfucker.
No dlaczego? Nie, no po co mi ona była? Nie lubię jej.
Brak słów.
Nie lubię postaci, które nie są melee. Co mówi wszystko, co mój playstyle mówi o tym wszystko. Grałem każdą postacią melee i żadną na range.
To ja faktycznie tylko jedynie te postacie, które mają chociaż jakiś range.
Ty jesteś, tata, na ostatnim bossie już teraz?
Biję tych trzech strażników drzewa w tej chwili jako boss końca drugiego dnia, no.
Dnia. To Łukasz, zaproś mnie, będziesz hostował.
I bije to jest mało powiedziane.
Oni bicie biją.
To, co ja im robię, to jest mało. To nawet trudno biciem nazwać. Ja chyba nawet ten solo run nagram. Bo ja ich po prostu niszczę.
Tak?
Robię invite.
Co?
Zapraszam.
Chodźcie, piesełki, chodźcie.
Boże, jaka ta marionetka ma pecha, że ona musi być marionetką w Eldenie. Jaki ona wpierdol zgarnia straszny. Boże. Ja się nad nią znęcam od 20 minut, nie?
No.
Pamięć mięśniową sobie wyrabiam. Bo ja, wiesz, jaki błąd robię też często? Zauważyłem?
Jaki?
Nie robię guard counterów. Albo robię je w złym momencie.
Guard Countery
Po prostu zapominam.
nim są po prostu Guardianem są mandatory.
No, dlatego
I mam nadzieję, że używasz reliktu z naszym Night of the Champion.
Oczywiście, że tak.
Musi być.
Bro, why you're a fucking bird, bro?
No bo też sobie po prostu nim trochę tutaj potrenuję for fun. Przyjemnie mi się robi Guard Counter.
To, wiesz, guard countery trzeba wiedzieć, kiedy robić, bo ja czasami zrobię guard countera i wpierdol dostanę.
Trochę nie wiem, jak bić Gladiusa, gdy trzy psy cię naparzają jak dzikie.
Unikać, aż mu się faza nie skończy. Ta faza nie jest fazą, że musisz zbić jakieś obrażenia, tylko czasówka. Unikasz, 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 unikasz. On się robi w jedno i wtedy go bijesz.
Ale też, bro, pamiętaj, nie?
No.
Jesteś Guardianem, że nawet jeżeli czasami, wiesz, czasami warto jest przyjąć parę hitów na twarz jako Guardian na zrobienie Guard Countera, jeżeli wiesz, że masz wystarczająco wysoki poise, żeby po prostu przetankować przez te hity, nie?
No tak, to wiadomo, nie? Ale jak nie mam, to jest dupa.
Bo on ma tyle HP, że po prostu nie, czasami się nie musisz przejmować w ogóle o to, czy ci trafi, czy nie. Nie? Więc przy najbliższej okazji
Nie, wiesz co?
robisz po prostu Countera.
Ja popełniam błędy na bossach po prostu. Ja robię guard counter w momencie, w którym on się zamachuje na drugi raz. I robi mi break, wiesz, point break, yellow, nie?
W ogóle jaką sytuację miałem? Graliśmy z Mielem i z tatą, nie? Teraz. I Mielu i tata padli. I ja chciałem